Stoi mi przed oczami majestatycznie piękny czworokątny mur z wysokimi, zaokrąglonymi w górze oknami, z kolorowymi szybami w półokrągłych górnych luftach, z artystycznym gzymsem wokół budynku. Na winklach, rogach dachu były wmurowane asres hadibres, tablice dekalogu, które patrzyły z góry na każdego, kto ma Boga w sercu. Podwórze synagogi otaczało ogrodzenie, do połowy murowane, z murowanymi słupami, między którymi były drewniane, malowane sztachety. Dwa wejścia prowadziły na podwórze synagogi. Z uliczki Łaziebnej, Mykwowej dla mężczyzn, z ulicy Koszarowej dla kobiet. Główne wejście, oczywiście dla mężczyzn, miało wielkie, masywne, piękne drzwi. Z jednej strony był polisz przedsionek, skier, naczyniem do obmycia rąk, a z drugiej wielka sala dla porannego minianu, haskome, i dla spóźnionych z minianu w wielkiej synagodze. Wielka synagoga była wygodna, miała rzędy masywnych ławek i pulpitów, które były corocznie sprzedawanymi miejscami. Dla tych, którzy nie mogli sobie pozwolić na zakup miejsca w części zachodniej, była pozostawiona ładna przestrzeń bez ławek i pulpitów do stania. Ale nie wszyscy tam stali. Wielu w Jamin Noraim, groźne dni, przynosiło z domu ławeczki. Oczywiście nie musiał tego robić rabin, dajanie, członkowie sądu rabinackiego, gebaje, zarządcy i osobistości, którzy siedzieli wygodnie przy wschodniej ścianie. Z obu stron schodów biegły żelazne bariery z drewnianymi poręczami. Z dwóch stron leżały naprzeciw siebie dwa wyrzeźbione wielkie lwy. Przy stole nakrytym pluszem, na którym leżał zwój Tory, stał Fiszel Szames i sprzedawał aliję, wezwanie do czytania Tory.
Synagoga została zbudowana w roku 1886. Przy wmurowaniu kamienia węgielnego urządzono uroczystą ceremonię z udziałem władz i przedstawicieli ulicznych kachałów. Pierwszą kielnię zaprawy położył pułkownik drugiego pułku strzelców, który stacjonował w Skierniewicach. Pod kamień węgielny włożono gliniane naczynie z kilkoma złotymi matwejus, to jest monetami, oraz dokument z datą i majmet oświadczeniem, które podpisali wszyscy obecni. Został wmurowany w róg budowli między ulicami Koszarową i Łaziebną.
Przez lata trwała budowa synagogi. Już modlono się w niej, a jeszcze nie była zbudowana. Aż Mendel Pinczewski wziął sprawę w swoje ręce i ukończył synagogę w jej pełnej okazałości. Wielu Żydów proponowało wówczas, aby przemianować ulicę Koszarową na Bóżniczną. Synagoga wypełniała się, gdy wprowadzono narzeczonego i chłopca na bar micwę. Wesoło było w miasteczku przy ceremonii prowadzenia do synagogi panny młodej. W swoją ostatnią drogę Żyd szedł także przez synagogę. Dla godnych szacunku Żydów w synagodze wygłaszano hesped, czyli mowę pogrzebową. Na podwórzu bóżniczym w zamkniętej szopie stał szary, czarny karawan, a gole Stachara Bretmarami, który bardzo przerażał dzieci. Także dorośli nie podchodzili do szopy. Nawet całkiem wolni ludzie, kobiety, dziewczęta i faceci, byli na różne sposoby związani z bóżnicą. Chodzili do synagogi, aby posłuchać trąbienia w szofar, na haskores neszomes, czyli modły za dusze zmarłych krewnych, i dla słuchania nadzwyczajnego hazana, kantora. Podczas konfliktów chodzono do synagogi, przy czarnej świecy składano przysięgi i tak dalej. Majestatyczny budynek synagogi można było podziwiać przez całą długość ulicy Koszarowej, aż do Dębów, a z drugiej połowy ulicy Piotrkowskiej aż do rynku. Bóżnica wcinała się w uliczkę Łaziebną, a z drugiej strony zaglądała w uliczkę Rabina. To znaczy, że synagoga stała nieco ukośnie. Mówiono, że Mizrach, czyli wschodnia ściana, nie była dokładnie na Mizrach, na wschód.
Gminny Bejs Midrasz. Swojskim i popularnym miejscem modlitwy był gminny Bejs Midrasz, który stał naprzeciw synagogi między ulicą Koszarową i uliczką Rabina. Niegdyś w tym samym miejscu stał drewniany Bejs Midrasz, który spłonął. Nie wiedziano dokładnie, kiedy ten drewniany Bejs Midrasz został zbudowany, ale było pewne, że był jednym z pierwszych domów modlitwy w mieście. Spłonął od świecy. Było to w piątek wieczorem w 1890 roku. 9 lat później, w roku 1899, Lejbu Lieberman przy wsparciu całej gminy zbudował nowy Bejs Midrasz.
Gminny Bejs Midrasz miał długi mur. Na pierwszym piętrze było kilka mieszkań, które zajmowali rabin Szmul Mender Bender, jego zięć Moshe Perkal, Natan Ishak Szames. Tam był też lokal religijnej organizacji syjonistycznej. Wejście do Bejs Midraszu wiodło przez murowaną bramę, od której ciągnął się brukowany chodnik przez podwórze aż do sieni, gdzie był kier, naczynie z wodą do obmycia rąk. W gminnym Bejs Midraszu modlono się na sposób sefardyjski. Tu wszystko było proste i przyjemne. Modlący czuli się tu bardzo swobodnie. Rozmawiali przed modlitwą, podczas i po modlitwie. Rozmawiano więcej niż modlono się i uczono. W ogóle nie byli tu tak bardzo skrupulatni jak w innych Bejs Midraszach, domach modlitwy i studiów. Sądziłem, że drzwi te niegdyś nie były zamykane. Stale znajdowali się tu Żydzi, głównie w zimie, kiedy było tu tak gorąco, jasno i przyjemnie. Z pierwszym blaskiem dnia już modlił się tu pierwszy minjan rzemieślników i handlarzy oraz ludzie, którzy spieszyli się na wyjazd. Potem jeden za drugim przychodziły następne miniany i tak aż do 10, 11 godziny. Wielu Żydów siedziało tu już do minchy, modlitwy popołudniowej, studiując, odmawiając psalmy albo rozmawiając o sprawach świeckich i polityce. Minchy zaczynały się po południu, jeden minjan po drugim, aż już nie było można ich odmawiać i wtedy oczekiwano na Majrew, modlitwę wieczorną. W wieczornym mroku palono, rozmawiano, zażywano tabakę i żartowano. Wesołkowie i łobuziaki krążyli dokoła i płatali różne figle. Miłe i wesołe były wieczory od Minchy do Majrew.
Hasydzkie sztybłech. Było kilka hasydzkich sztybli w mieście. Każdy był światem dla siebie. W sztyblach często wyczuwało się prawdziwą komunę. Była tu prawdziwa achdes, jedność między uczonymi w piśmie i amorec, prostakami, między bogaczami i biedakami. Dla hasydów sztybeł był drugim domem, a dla innych hasydów był jedynym domem. Dlatego uciekali tutaj od wszystkich dajges, zmartwień, cores, problemów i trosk i agmes nefesz, przykrości. I kto nie miał szalom bajes spokoju w domu, harmonii, uciekał od kobiecej złości i szedł do sztybla po nieco spokoju i pocieszenia. Jedność między hasydami z wszystkich sztybli nie była jednak jednością między jednym sztyblem a drugim. Każdy sztybel miał inne stanowisko wobec wszystkich spraw miejskich i prowadził nawet spory w sprawach religijnych.
Dwór rabina to był wielki zaszczyt dla miasta, duma i wzmocnienie, że Jerusze dziedzictwo wielkiego cadyka z Warki, dwór, przeszedł do nas, do Skierniewic. Wiele żywotności przeniósł dwór rabina do miasta. Stale był tu ruch ludzi miejscowych i obcych, którzy przybywali do rabina, aby poradzić się co do małżeństw, interesów, arbitraży, bezpłodności kobiet, wezwania do służby wojskowej, różnych sporów, operacji i innych poważnych spraw. Był to ruch codzienny, cotygodniowy. Żydzi byli niecierpliwi, zatroskani, nerwowi. Ale już na szabas przybywały dziesiątki hasydów radosnych, w dobrych humorach, którzy z wszystkiego czerpali przyjemność i z wszystkiego się cieszyli. Zatrzymywali się w gospodach reb Józefa Szamesa, reb Josela Koszer, reb Moszka Szamesa, reb Hersza Ichaka Zilbersteina i innych. Na żydowskie święto hasydzi przybywali setkami i ruch we dworze i wokół niego był wielki. Ale na Jamim Noraim hasydzi przybywali tysiącami i ciasnota, hałas i tłok były ogromne. Szczególnie w uliczce Rabina, gdzie dorożki jadące z dworca nie mogły się przedostać. Hasydzi musieli wtedy wysiadać i łokciami przepychać się i torować sobie drogę. Każdy hasyd pracował wtedy rękoma, jakby chciał przepłynąć nad głowami wszystkich. Przecież musiał napisać kwitłech, musiał przekazać szalom cadykowi. Cały rok czekał na tę wielką chwilę.
Gospody były przepełnione. Leżano już na stołach i pod stołami, w kuchni i na korytarzu, na ziemi. Właściciele gospód nie mogli się rozerwać. Nie mogli rozszerzyć swoich i rozsunąć ścian. Odnajmowali swoje mieszkania i kwaterowali tam swoich hasydów. Ale hasydowaj, co za różnica, gdzie leży. Aby między hasydami, aby tylko był przy cydaku.
Przyjeżdżają do rabina czterej synowie. Tylko reb Ichak mieszka z rabinem w dworze. Najstarszy syn, reb Mendełe, jest przecież zięciem wielkiego Radzyminera. Reb Josełe jest zięciem cadyka z Białej, reb Jankiełe Opoczyńskiego, a reb Beriszu Zawierciańskiego. A każdy siedzi w dworze cadyka swojego teścia, tylko na święto przyjeżdża do taty. Szołem alejchem, wyciągają się do nich setki rąk. Alejchem szołem. Przyjeżdża syn rabina z Nadarzyna, Reb Chaim Wiskiter. Jego ojciec, reb Jakub Jehuda, był zięciem reb Mendełe Workera. Reb Chaim sam jest mechutenem, powinowatym rabina poprzez swego drugiego syna, reb Ichakła. Reb Chaim Wiskiter jest małym Żydem, ale wielkim uczonym talmudystą. Hasydzi odnoszą się do niego jak do rabina, ale on jest bardzo skromny i trzyma się z daleka od wszystkich dworskich konfliktów.
Nie chce także słuchać oszczerstw, plotek, którymi hasydzi tak lubią się gorszyć z powodu innych rabinów i cadyków. On jest Beltekeje, dmie w barani róg w sztiblu rabina. Szatan nie ma na niego żadnego wpływu i jego trąbienie wychodzi czyste, gładkie, nienagannie bezbłędne. Modlitwę Man Hamicar przed dęciem w róg mówił tak przejmującym głosem, że dreszcz przenikał słuchaczy aż do kości. Zwłaszcza że rabin sam kończył każdy wers świętej księgi głośno. Po latach znów zaczął przyjeżdżać szwagier rabina, Reb Nehemiełe, dziadek znanej skierniewickiej rodziny Winiowerów. Przyjeżdżał Reb Eliasz Lubliner, z którym rabin był bardzo zaprzyjaźniony. Reb Eliasz był arystokratą, związanym z najpiękniejszymi rodzinami dworu rabina. Wszyscy hasydzi patrzyli na niego z wielkim szacunkiem.
Dwór cadyka był państwem w miniaturze. Prowadziło się tu politykę wewnętrzną i politykę zewnętrzną. Były tu zdarzenia wewnętrzne z rywalizacją i konfliktami i były narady w sprawie pozycji i stosunku do każdego innego dworu, do rabinów, do gminy żydowskiej i innych miejskich instytucji. Dwór miał swoich ministrów, swoich kozaków, swoją pocztę, swój aparat propagandowy i swoich konsulów w różnych miastach. Nawet służbę szpiegowską na wrogich dworach, z którymi prowadzono wojnę. Dwór odkupił cadyk od znanego posesjonata, bogacza Reb Izraela Hersza. Był to duży kawał ziemi, który ciągnął się od uliczki rabina aż do uliczki Lejbła Libermana. Połowę placu zajmował ogród, gdzie cadyk często spacerował. Były tu wystawione stoły z ławkami, gdzie rabin siadał i nauczał.
Wchodziło się od uliczki rabina przez szeroką bramę w długim budynku frontowym. Od strony uliczki Lejbła Libermana stał wysoki parkan. Cadyk mieszkał na najwyższym piętrze dużego, dwupiętrowego budynku. Na najniższej kondygnacji mieszkał jego syn Icchak ze swoją rodziną. A jeszcze niżej były piwnice, gdzie znajdowały się różne dobre trunki, które bogaci hasydzi dostarczali pod drzwi cadyka. W domu była mykwa i piec na czulenty i do wypieku macy. Do przyrządzania macy hasydzi używali wody z pompy, która była w samym środku podwórza.
W centrum dworu stał Bejs Midrasz, dom modlitw i studiów z napisem nad wejściem, zbudowany w roku 5656, to jest 1896.
W najniższej części Bejs Midraszu znajdowała się wielka suka, szałas, w którym cadyk mieszkał przez całe Sukot, święto namiotów. W dworze mieszkała także jedyna córka cadyka, Sara Ita, ze swoim mężem, Reb Szlomą Jechelem Kochnem z Lublina, a także dwie wnuczki, córki Reb Icchaka ze swoimi mężami. Mąż Miriam był synem białostockiego rabina, a mąż Lajcze był synem cadyka radoszyckiego.
W pierwszy dzień Sukot, święta szałasów, w roku 1926 cadyk nagle zasnął. Miejscowi lekarze radzili sprowadzić doktora z Warszawy. Z tego, że członkowie dworu chodzili zmartwieni, szeptali do siebie i wzdychali, rozumiano, że sytuacja jest poważna. Wiadomość błyskawicznie rozeszła się po mieście i całym kraju. Żydzi ciągle pytali się, co słychać, a odpowiedzią było wzniesienie oczu i rąk do nieba. Haszem Jizborech, Pan może pomóc, potrzeba łaski.
Z Warszawy przyjechał słynny żydowski lekarz Pupko. Stwierdził ciężkie zapalenie płuc. Atmosfera była przygnębiająca. W uliczce rabina Żydzi snuli się jak cienie z zachmurzonymi twarzami. Do każdego wychodzącego z dworu przybiegano z pytaniem, co słychać? A odpowiedzią było: niedobrze, niech Najwyższy pomoże.